Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska. Poniedziałek, późne popołudnie, no to jest taka data, to jest taki termin, kiedy e, mówimy sobie dużo o sporcie, albo tylko i wyłącznie o sporcie, a to, że tych atrakcji weekendowych, a to, że tych też atrakcji związanych z rywalizacją i sportem nie brakuje, no to zbieramy dla Was te informacje i w tej poniedziałkowej pigułce staramy się to bardzo dokładnie przekazać. Dzisiaj będzie piłka nożna, dzisiaj będą też inne dyscypliny, jedna taka szczególnie ważna dla nas i od niej właśnie zaczniemy, bo uważamy, że właśnie w najbliższy piątek ta impreza sportowa będzie potem niosła się po całym powiecie płońskim, ale nie tylko powiecie płońskim, hen, hen daleko, a my też będziemy mogli być z niej dumni. No to nie zwlekamy, zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Czasu coraz mniej pozostało, aby dołączyć do listy startowej i sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę świętować na sportowo jedenastego listopada. Radio Płońsk oraz Starostwo Powiatowe organizują biegową rywalizację na dystansie pięciu kilometrów lub pięćset metrów. Drugi dystans dedykowany jest najmłodszym amatorom zdrowej aktywności. Zapisy cały czas jeszcze trwają. Na listę startową dołączyć można za pośrednictwem strony radioplońsk kropka pl łamany na bieg lub przed samym startem w biurze zawodów zlokalizowanym w budynku pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza. Zachęca i zaprasza Robert Adamski, członek zarządu powiatu płońskiego.
To jest tutaj aspekt sportowy, rywalizacja sportowa i sportowcom nie trzeba tłumaczyć, a oni po prostu idą jak w dym, chcą się ścigać i my to zapewniamy. Natomiast trzeba też spojrzeć na tło tego wszystkiego, na wydarzenia za naszą wschodnią granicą. Myślę, że większość z nas zrozumiała, że ta niepodległość nie jest dana raz na zawsze, że pewnych spraw trzeba przypilnować i tym elementem tego wszystkiego, jakim jest patriotyzm, trzeba go kultywować, trzeba młodych wychowywać, trzeba tworzyć wspólnotę narodową i myślę, że tego typu wydarzenia są najlepsze, więc zapraszamy i bawmy się razem, rywalizujmy, cieszmy się tym dniem.
Trochę szczegółów o samym biegu. Jego trasa wytyczona zostanie na ulicy Kopernika w Płońsku, start i meta przy Miejskim Centrum Kultury. To jednak nie wszystko, co czeka na uczestników Biegu Niepodległości. O wprowadzenie w klimat sprzed ponad stu lat zadbają członkowie jednostki strzeleckiej dziesięć zero sześć, którzy przygotują stanowiska rekonstrukcyjne. Będzie także możliwość zwiedzania samochodu pancernego. Bieg Niepodległości Radia Płońsk i Starostwa Powiatowego jedenastego listopada, już w najbliższy piątek, oczywiście w Płońsku. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. To mamy za sobą właśnie tą najważniejszą imprezę, którą uznaliśmy w tym tygodniu. Czas przejść do piłki nożnej i zaczniemy sobie dzisiaj wyjątkowo od rozgrywek Ligi Okręgowej. Wkra Sochocin dzięki wzorowej postawie w pierwszej połowie pokonała trzy do dwóch imienniczkę z Radzanowa.
W rozgrywkach Ligi Okręgowej. W, porów- w po wyrównanym początku gospodarze zaczęli dochodzić do głosu i strzelać kolejne gole. Najpierw idealnie dośrodkowanie z rzutu rożnego wykorzystał Przemysław Walczak. Niedługo później jedenastkę po faulu na Krzysztofie Dzięgielewskim wykorzystał Mateusz Żulewski. W doliczonym czasie gry ukuł jeszcze Kamil Blicharski.
Kilka wrzutek nie do końca udanych, aż w końcu rzut rożny, pałeczka dośrodkowuje, no i co, piłka spadła na głowę, wystarczyło tylko strzelić. Myślę, że po prostu swoje, tak? Nie będziemy nic zmieniać, jeżeli idzie. Myślę, że jeżeli zagramy drugą połowę tak jak pierwszą, no to powinniśmy spokojnie trzy punkty w Sochocinie zatrzymać.
Tak wyjaśniając Państwu, Pałeczka to oczywiście kapitan i trener drużyny Mateusz Pałka, a mówił dla Radia Płońsk Przemysław Walczak, obrońca Wkry Sochocin. W drugiej połowie obudził się zespół przyjezdnych, zdobywając dwa gole. Gospodarze dowieźli jednak prowadzenie do końca i w tabeli po trzynastu kolejkach mają dwadzieścia punktów. W następnej zagrają na wyjeździe z G K S-em Strzegowo. Tutaj przecinek, jeśli chodzi o piłkę nożną. Wrócimy do tej tematyki, ale już w drugiej odsłonie naszego programu za kilka chwil.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, witajcie ponownie. Paweł Wiewiórkowski, kłaniam się nisko. Czas na drugą odsłonę naszego programu. Kończyliśmy piłką nożną, więc będziemy naturalnie kontynuować ten wątek. Pozostaniemy też w lidze okręgowej, o której już mówiliśmy odnośnie spotkania Wkry Sochocin, która wygrała. No a te kolejne informacje właśnie z tej ligi są troszkę gorsze i troszkę bardziej w minorowych nastrojach kończyli gracze poszczególnych drużyn swoje boiskowe boje. Kryształ Glinojeck pokonał pięć do jednego Sonę Nowe Miasto. Korona Szydłowa lepsza od Korony Karolinowo. Tutaj wynik końcowy sześć do zera. No a zespół G K S-u Komfort Term Gumino przegrał dwa do trzech na wyjeździe z Ostrowią Ostrów Mazowiecką. Zaglądamy do tabeli. Tam G K S na ósmej pozycji, Sona jest, na, Sona jest dziewiąta, a Korona Karolinowo zamyka tabelę. W rozgrywkach dodajmy jeszcze piątej ligi, tym razem pauzował zespół Płońskiej Akademii Futbolu. Gracze Kamila Kobylińskiego wrócą do rozgrywek w najbliższy weekend. No to czas na A-klasę, a tam spotkanie, które szczególnie wywołało dodatkowe emocje ze względu na derbowy pojedynek Gladiatora Słoszewo i G K S Orląt Baboszewo. Derby rządzą się swoimi prawami. To oklepane hasło jak mantra wraca przed każdym meczem drużyn z powiatu płońskiego. Derby jednak często są również odzwierciedleniem sytuacji w tabeli.
I tak w meczu pomiędzy Gladiatorem Słoszewo, który zamyka tabelę, i ekipą G K S-u Orlęta Baboszewo, która plasuje się w środku tabeli, wynik nie mógł być inny, zero do pięciu dla gości. Już do przerwy padły trzy gole. Na listę strzelców wpisali się Kamil Gajewski, Adam Starczewski i Paweł Łączyński. W drugich czterdziestu pięciu minutach kolejne gole zdobywali ponownie Łączyński i Gajewski. Goście mieli doskonałą okazję na bramkę honorową, ale strzał, ich strzał zatrzymał się na słupku.
Nie spodziewa się, że pójdzie stosunkowo łatwo, bo to derby, a derby się rządzą swoimi prawami. Wiedzieliśmy, że będzie trudna walka, ciężka i gospodarze nie będą odpuszczać nogi na każdym kawałku. Mam nadzieję, że to będzie nasze przełamanie i zaczniemy zdobywać punkty w następnych meczach.
Powiedział po ostatnim gwizdku szczęśliwy, aczkolwiek trochę niepocieszony Paweł Łączyński, niepocieszony, bo nie udało mu się strzelić w tym spotkaniu hat-tricka. W tabeli po dwunastej kolejce Orlęta mają piętnaście punktów, a zespół Gladiatora po dwóch remisach nadal czeka na pierwszą wygraną. No to teraz czas na piłkę nożną trampkarzy. W decydującym o awansie meczu rozgrywek Ciechanowsko-Ostrołęckiej pierwszej ligi rocznika dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć piłkarze Płońskiej Akademii Futbolu okazali się gorsi od wicelidera, czyli drużyny M Z K S Narew Ostrołęka. Spotkanie zakończyło się wynikiem zero do czterech. Do utrzymania prowadzenia gospodarzom wystarczył punkt, ale niestety z dziesięciu rozegranych w tym sezonie spotkań w lidze to było ich najsłabsze.
Z awansu cieszy się Narew Ostrołęka. Skuteczność, mniej błędów. Uważam, żeby ci chłopcy się rozwijali, muszą grać z najlepszymi. Tutaj byłaby na to szansa właśnie w Lidze Mazowieckiej. No cóż, dalej walczymy. Być może za pół roku uda nam się wrócić do tej Mazowieckiej. No dzisiaj Narew lepsza, cztery bramki. Niedosyt pozostał, bo z przebiegu całej rundy myślę, że nie byliśmy słabszą drużyną od Narwi.
Powiedział Radiu Płońsk Piotr Matczak, trener zespołu trampkarzy P A F Płońsk. Warto jednak wspomnieć, że zespół P A F dzięki bardzo dobrej postawie w poprzednich spotkaniach był bardzo blisko awansu do wyższej klasy rozgrywkowej, gdzie w przyszłości już występował. Panowie, szansa do powtórki już na wiosnę. Piotrek, kapitalna robota w tej rundzie, także trzymamy kciuki, by na wiosnę, żebyście na wiosnę to wy mogli świętować. No to teraz, drodzy Państwo, krótka przerwa od sportu, ale jeszcze wrócimy, także do usłyszenia, do zobaczenia za chwilę parę.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I znów się widzimy i znów się słyszymy. Kolejna odsłona sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Zamknęliśmy temat związany z piłką nożną, tematykę piłkarską. No to przenosimy się teraz na dwa kółka, na rowery, bo tutaj też działo się dużo i to ze znanymi osobistościami. No to teraz czas na szczegóły. Daria Pikulik, medalistka Mistrzostw Świata i Europy w kolarstwie torowym i uczestniczka dwóch Igrzysk Olimpijskich, gościła w publicznym zespole szkół i przedszkoli samorządowych w Sochocinie. Spotkanie odbyło się w ramach sportowych warsztatów. Nie doszłoby do nich, gdyby nie wcześniejsza inicjatywa szkolna. Więcej o niej mówi Magdalena Bachman, nauczycielka szkoły i koordynatorka pomysłu z Kamilą Łukasiak.
W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uczniowie naszej szkoły wzięli udział w konkursie Phoenix Active School dwa tysiące dwadzieścia dwa i zgodnie z zadaniem konkursowym stworzyliśmy film wideo, który promował szkolne aktywności fizyczne oraz prezentował ćwiczenia sportowe uczniów. To były między innymi zabawy ruchowe, taneczne, gry zespołowe oraz ćwiczenia indywidualne. Również na potrzeby konkursu nagraliśmy autorską piosenkę Akcja Phoenix w studio nagrań M C K w Płońsku. W wyniku głosowania na najlepszy film nasza szkoła zdobyła nagrodę publiczności, warsztaty sportowe i właśnie zostały one przeprowadzone.
Największe zainteresowanie uczniów sochoci-, sochocińskiej placówki oświatowej wywołała możliwość spotkania z Darią Pikulik, która porozmawiała także z nami.
To jest na pewno fajne doświadczenie i takie motywujące. Jednak fajnie widzieć, jak te dzieciaki się zachwycają takim zwykłym rowerem, można powiedzieć, dla mnie na co dzień, bo jest to takie już codzienność i na pewno fajnie, że taka jest odskocznia i można zobaczyć taką radość dzieci, że, że przyjechałaś do nich, że, że pokazujesz im po prostu tak naprawdę swoją codzienność i rower. I to na pewno fajnie tak napawa taką energią pozytywną i pozwala mi gdzieś tam bardziej się cieszyć tym rowerem na co dzień, nadal po tych jedenastu latach.
Powiedziała nam reprezentantka Polski w kolarstwie torowym. Łącznie w warsztatach udział wzięła ponad setka dzieci. Brawo, wspaniała impreza. No i miejmy nadzieję, że kolejne młode kolarskie talenty w Sochocinie się po prostu pojawią. Dziękujemy za tą odsłonę, ale to nie koniec informacji sportowych, bo w ostatniej części zajrzymy jeszcze do tego, co słychać u wędkarzy.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I to już ostatnia odsłona S P T w dniu dzisiejszym. Witamy się ponownie. Dużo mówiliśmy już i o piłce nożnej, i o kolarstwie, ale też sporo działo się w ostatni weekend nad akwenem Rudki. Rywalizacja wędkarzy, którą też często bardzo chętnie odwiedzamy, by dzielić się informacjami dotyczącymi takiej wewnętrznej, zdrowej, fajnej rywalizacji, najczęściej właśnie na akwenie Rudki. No ale dobrze, czas na szczegóły. Dokładnie dwudziestu trzech wędkarzy rywalizowało sobotniego poranka o Puchar Starosty Powiatu Płońskiego. Zawody zorganizowano na Rudkach. Pogoda sprzyjała amatorom wędkowania, a tych w Płońsku, jak doskonale wiecie, nie brakuje.
To jest sama satysfakcja siedzieć nad wodą, ja bez tego to ja żyć nie mogę. Ja to kocham nad życiem, nie dojadł, nie dospał, a wędkowanie dla mnie to jest majątek.
Powiedział nam Zbigniew Zasoński, jeden z uczestników sobotnich zawodów. Na Rudkach łowili nie tylko wprawieni wędkarze, ale także ci, którzy cały czas zbierają potrzebne doświadczenie, a tym razem przed Państwem Szymon Lewandowski.
Ciepło jest. Łowię na co dzień, zazwyczaj tam na Mazurach łowię, na jeziorku, od siedmiu lat. Łowi się dobrze, udało mi się złowić szczupaka czterdzieści siedem centymetrów.
No i wszystkim życzymy takich sukcesów i takiego zapału, jeśli chodzi o wędkarstwo, jakie właśnie posiada Szymon. To jednak nie wystarczyło no, do zgarnięcia głównej nagrody, bo o pięć centymetrów dłuższego szczupaka wyciągnął z, z wody Emil Śladowski i to on wrócił do domu z pucharem starosty. Emil, wielkie, wielkie gratulacje. I to na tyle, drodzy Państwo, w dzisiejszym sportowym podsumowaniu tygodnia Radia Płońsk. Cały komplet tych sportowych wydarzeń przeanalizowaliśmy razem. Widzimy i słyszymy się oczywiście za tydzień w kolejny poniedziałek. Na pewno będzie piłka nożna, na pewno będzie relacja z biegu niepodległości Radia Płońsk. Będą też inne dyscypliny. Paweł Wiewiórkowski, Janusz Popłonkowski, dziękujemy ślicznie za uwagę. No i see you later już za tydzień.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.